Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drodzy odkrywcy na Wyspie Wiedzy. Czy wiecie, że biała czekolada tak naprawdę wcale nie jest czekoladą? Dzisiaj poznamy, dlaczego tak jest, odkryjemy kilka zaskakujących faktów oraz ciekawostek związanych z tym słodkim przysmakiem. Gotowi na słodką wyprawę w poszukiwaniu wiedzy? Zapraszam Was serdecznie do wspólnej nauki. Przy rafie tajemnic spotkałam Tukana i Arę. Tukan stwierdził, że biała czekolada nie jest czekoladą, bo pewnie ktoś zapomniał dodać do niej kolorowej farby. Ara zaś twierdziła, że biała czekolada pochodzi z bardzo bladych drzewek kakaowca, które rosną wyłącznie na księżycu. Ich pomysły były naprawdę zabawne, ale wyjaśniłam im, że biała czekolada nie zawiera kakao, a jedynie masło kakaowe, cukier i mleko. Dlatego technicznie rzecz biorąc nie może być nazywana czekoladą. Przy Zatoce Zjawisk spotkałam żółwia i goryla. Żółw opowiedział, jak kiedyś dokładnie czytał etykietę swojej, swojej ulubionej białej czekolady i zauważył, że nie ma w niej miazgi kakaowej, jedynie masło kakaowe, mleko i cukier. Goryl dodał, że podczas porównywania różnych słodyczy zauważył, że biała czekolada jest jedwabista i kremowa właśnie dzięki dużej zawartości masła kakaowego, ale brakuje w niej typowego dla czekolady aromatu, który pochodzi z miazgi kakaowej. Obaj mieli rację. Biała czekolada zawdzięcza swoją kremowość właśnie masłu kakaowemu, a brak miazgi kakaowej odróżnia ją od prawdziwej czekolady. Na molo ilustracji spotkałam pancernika i tygrysa. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o białej czekoladzie. Pancernik wyjaśnił, że biała czekolada nie zawiera miazgi kakaowej, czyli głównego składnika prawdziwej czekolady, ale za to ma masło kakaowe, które daje jej charakterystyczną konsystencję. Tygrys dopowiedział, że prawdziwa czekolada musi mieć w sobie miazgę kakaową, która nadaje jej kolor, smak i aromat, czego brakuje w białej czekoladzie. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę i podsumowałam, że właśnie brak miazgi kakaowej sprawia, że biała czekolada technicznie nie jest prawdziwą czekoladą. Kochani badacze, dziś dowiedzieliśmy się, dlaczego biała czekolada nie jest tak naprawdę czekoladą. Wszystko przez brak miazgi kakaowej. Poznaliśmy składniki, które czynią ją wyjątkową oraz różnicę między nią a tradycyjną czekoladą. Mam nadzieję, że ta słodka podróż była dla Was równie fascynująca jak dla mnie. Do zobaczenia na kolejnych odkrywczych przygodach.